Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Jak widzicie, jesteśmy w samochodzie, ponieważ jedziemy jak co roku do schroniska, z którego brałam moją kochaną Jasię. Także jedziemy z prezentami. Co roku oni mają taką akcję, że kotki piszą listy do świętego Mikołaja i ja też zgłosiłam się jako jeden z Mikołajów, tu w przypadku dla Tobiego, karma i jakaś kocimiętka. I ogólnie też jakieś kocyki, żwirki, drapaczki mamy, także jedziemy z prezentami mikołajowymi do schroniska. No i co? Zapraszam Was w tą podróż ze sobą. Ja mam dla Was tutaj budkę, tylko czekaj, jak ja tą budkę złożyłam, że ja jej teraz rozłożyć nie mogę. Czekaj. O. Ty, a pomożesz mi to rozłożyć? Budkę. Tutaj mam kocyk. Tak, mam kocyk budkę. Zobacz, zobacz. I taki mam kocyczek. Gdzie tutaj nałożyć? Tu kocyk nałożyć na górę? Czy do środka? Chyba do środka trzeba włożyć kocyk. Złożymy. Proszę bardzo. Gdzie wam tę budkę postawić, co? Tu chyba postawimy budkę. Proszę bardzo. Budka tutaj. Tak? Budkę tutaj. Dobra, co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj kocimiętkę mamy. Tu. Zobacz, jaki mamy. Tak? Ale ty fajny jesteś.
A Tobi zadowolony z prezentów, czy olał?
Tobi nas olał ten biały, nie wiem jak się nazywa.
Joko. Joko albo Melon.
Wszystko przejął.
Okej.
Ten grubszy taki biały.
Czy to Joko?
<laughs> Przejął wszystko. Kocimiętkę, tą kulkę, tego. Jak widzieliście, parę ujęć ze schroniska, także zachęcamy Was do zbiórki na TOZ Jawor, zachęcamy na kotki, na pieski. Jeśli możecie wesprzeć finansowo, to super. Jeśli możecie pojechać, wygłaskać kotki, nakarmić smaczkami, to również super. A jeśli będziecie chcieli adoptować kotka, to jest dla nich najlepszy prezent. Obecnie w TOZ Jawor znajduje się 60 kotów w tej jednej lokalizacji, bo jest więcej tych domów, które posiadają kotki. Także Zachęcam. I ostatnia część dzisiejszego vlogmasu. Dzisiaj otwieramy kalendarz adwentowy, nawet dwa okienka, wyobraźcie sobie, bo mi się troszeczkę zapomniało z otwieraniem tych okienek, także otworzymy wczoraj, otworzymy dziś. Najpierw zaczniemy od siódemeczki. Ogólnie na Mikołaja była pełnowymiarowa świeca. A teraz co? No fajne, to bardzo ładnie pachnie. Zaraz Wam powiem czym, bo mi się tam... Pomarańcza? Zaraz zobaczymy, czekajcie. Truskawki, jabłka, maliny, owoców leśnych, cynamon, jaśmin i krem waniliowy. Mega ładnie pachnie. Dobra. I błyszczy. Dobra, i mamy ósemeczkę. Najpierw spoiler. Pumpkin Woods, czyli dynia, zielony mech, goździki, cynamon, drzewo cedrowe, kakao i wanilia. I to będą woski w kształcie takich malutkich dyniek. Pachnie takie a la pumpkin spice latte, właśnie z drewnem. Tak jak tytuł mówi. No, fajne. Fajne będą do komineczka. Także co, kochani? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa!